Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowego podkładu drogeryjnego. Przetestujemy sobie podkład od Max Factora, jest to podkład Miracle Pure. Jest to gorąca nowość, on dosłownie przed chwilą pojawił się w Rossmannie. Ja go kupiłam na Notino, zaraz Wam w ogóle opowiem, ile kosztuje podkład w Rossmannie, ile kosztuje na przykład w Notino, jak te ceny wyglądają. Przeczytam Wam oczywiście opis producenta i przejdziemy sobie do testu, ale zanim zaczniemy, chciałabym Was zapytać, czy mielibyście ochotę oglądać na moim kanale odcinki ze sprzątania toaletki. Nagrywałam dla Was kiedyś takie odcinki, wydaje mi się, że pod koniec 2020 roku. Podzieliłam sprzątanie na kilka filmów, dlatego że nie chciałam nagrywać jakiegoś, wiecie, bardzo, bardzo długiego filmu, tylko chciałam właśnie podzielić to na kategorie. I ostatnio dostałam zapytanie pod filmem, czy będzie u mnie na kanale sprzątanie toaletki. Ja ogólnie zabieram się za to sprzątanie. Ogólnie jeśli chodzi o YouTube'a, to bardzo dużo osób nagrywa takie filmy. Jakoś tak na początku stycznia właśnie wszyscy zaczęli sprzątać te toaletki i to jest moim zdaniem dobry pomysł, żeby oczyścić przestrzeń, żeby po prostu pozbyć się rzeczy, których nie używamy, może je oddać, może dać im drugie życie. I ja się też za to zabieram i właśnie pytanie do Was, czy chcielibyście tego typu filmy na moim kanale? Jeżeli tak, to myślę, że nagram dla Was kilka odcinków, zrobię z tego miniserię i razem posprzątamy moje kosmetyki. Także dawajcie znać w komentarzach. No i przechodzimy sobie do podkładu. Jak wspominałam, ja go kupiłam na Notino i on kosztował 36 zł. W Rossmannie cena regularna to jest 70 chyba 2,99. Powiem Wam, że jeśli chodzi o Rossmanna, to już od dłuższego czasu przyglądam się temu, no i nie rozumiem tego, skąd oni biorą te ceny, chyba naprawdę z kosmosu. Podkłady L'Oreala, właśnie Max Factora czy Bourjois, no 70 zł za podkład, który w cenie regularnej w jakiejś drogerii internetowej kosztuje połowę. No gdyby to była cena, wiecie, 20% wyższa, no to rozumiem, bo jest to drogeria stacjonarna. No ale dwa razy więcej, trochę lekka przesada. Także polecam na podkłady wcześniej wspomnianych marek polować po prostu w drogeriach internetowych. Jeśli chodzi o ten podkład, moim zdaniem może to być lżejsza wersja tego wcześniejszego podkładu Miracle Second Skin. Mogą to być podobne produkty. Ten wcześniejszy podkład miał być połączeniem pielęgnacji i makijażu, taki podkład hybryda, który nawilżał, ochraniał skórę, miał w składzie mleko kokosowe, pre i probiotyki. Miał też SPF 20, także właśnie taka trochę ochrona skóry, trochę nawilżenie, no i trochę makijaż. I tutaj ma być bardzo podobnie, tylko w składzie mamy kwas hialuronowy oraz witaminę C, mamy też chyba kompleks kolagenowy i mamy SPF 30, także ta ochrona jest troszeczkę wyższa. W Rossmannie dostępnych jest 6 odcieni tego podkładu, jakby co na Notino jest ich chyba kilkanaście, także jest dużo większy wybór. No i jak mówię, można ten produkt kupić tak naprawdę za połowę ceny. I jeśli chodzi o opis producenta, Miracle Pure to podkład poprawiający jakość skóry, gwarantuje efekt nieskazitelnej cery oraz piękne, świetliste wykończenie. Jego zaawansowana formuła bogata jest w składniki aktywne inspirowane skincare. 89% składników poprawiających jakość skóry, takie jak kompleks Collagen Boosting, witamina C oraz kwas hialuronowy, dzień po dniu stosowania poprawiają jędrność oraz elastyczność skóry.
No i ja zazwyczaj biorę takie obietnice z przymrużeniem oka, bo to jednak nie jest produkt stricte pielęgnacyjny. Podkład zapewnia 24 godziny nawilżenie, zawiera SPF 30 i jeśli chodzi o krycie, możliwość budowania od lekkiego do pełnego. Także dzisiaj sobie ten podkład sprawdzimy, zobaczymy, co to za gagatek. Ja sobie wybrałam kolorek 32 Light Beige. Jeśli chodzi o ten starszy podkład, mam kolor 03 Light. Zrobię w ogóle swatch tego i tego produktu obok siebie i zobaczymy, jak one będą wyglądały, jaka będzie ich formuła. Co do tego podkładu Miracle Pure, to mamy tutaj taką fajną plastikową końcówkę. Powiem Wam, że to mi się podoba, bo ten podkład nie będzie się wylewał. Wygląda to tak, moim zdaniem naprawdę spoko pomysł, bo wygląda to jak ogranicznik, wiecie, wylewania się po prostu tego kosmetyku. Nie będzie problemu. Także wyciskam sobie trochę na dłoń. Podkład jest dosyć gęsty. No powiem Wam, że to jest mega rozwiązanie, bo naprawdę wyciskamy sobie, wiecie, powolutku troszeczkę podkładu, więc ten produkt nam się nie zmarnuje. Jak powiedziałam, nie wypłynie nam za dużo. No super, bardzo mi się to podoba. Tak wygląda kolor light beige. No i powiem Wam, że troszkę się boję, że on będzie dla mnie za jasny. Mogłam sobie wziąć odcień beige, ale może się dopasuje, nie chcę jeszcze wyrokować. I zrobię od razu swatcha tego drugiego podkładu. Jeśli chodzi o tą nową wersję, o ten nowy podkład Miracle Pure, no to on jest taki gęstawy, dosyć kremowy. Ten podkład Miracle Second Skin też jest kremowy, ale troszkę mniej. Jest taki delikatniejszy, więc w sumie sama nie wiem, może ta kremowość ma wynikać właśnie z tego, że jest to podkład nawilżający, że będzie to podkład pielęgnacyjno-makijażowy. Co do kolorków, no to jak widzicie, różnica jest dosyć spora. Z tej strony mam podkład Miracle Second Skin w kolorze Light, no a z tej mam Miracle Pure w kolorze Light Beige. Podkład nakładam standardowo na połowę twarzy. Myślę, że na razie nałożę go delikatnie, w małej ilości i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Później ewentualnie troszeczkę sobie go dobuduję. No jest jasny, więc mam nadzieję, że delikatnie może się dopasuje, może minimalnie się utleni. Zazwyczaj jest to dla mnie minus, ale dzisiaj fajnie by było, gdyby się troszeczkę utlenił. Myślę, że to będzie idealny kolor dla osób troszeczkę jaśniejszych ode mnie, bo ma bardzo ładne tony. Jest neutralny, tak powiedziałabym minimalnie z żółtym podtonem, ale naprawdę bardzo, bardzo delikatnie. Więc kolorek jest bardzo ładny. Gdyby był troszeczkę ciemniejszy, to już by było ok. Chociaż powiem Wam, że on się Ładnie na skórze dopasował. Czy on wygląda jakoś bardzo blado na mnie? No nie powiedziałabym. Jeśli chodzi o jedną cienką warstwę, to ten podkład nałożył się bardzo lekko, bardzo delikatnie i to krycie jest bardzo, bardzo lekkie. Ale pomijając krycie, pomijając to takie dosyć świetliste, w miarę ładne wykończenie, to ten podkład wygląda troszeczkę dziwnie. On się tak jakby lekko zważył na skórze i nie wiem, czy to jest kwestia podkładu, czy kwestia kremu pod spodem, ale jeśli chodzi o ten krem pod spodem, to nakładałam na niego mnóstwo różnych podkładów i nigdy nic takiego się nie stało. I jest to krem z Ule, Sirage Brightening Gel Cream, ten żel krem, który Wam polecałam. I on jest lekki, on się ładnie wchłania i nigdy nie miałam problemu z żadnym podkładem, kiedy nakładałam go na ten krem. No a tutaj widzę, że to się jakby delikatnie zważyło, ten podkład zaczął się jakby delikatnie rolować. No bardzo dziwna sprawa, szczególnie widać to na nosie. No muszę to zmyć, muszę to zmyć, bo nie wiem, co się tutaj zadziało. Jeśli chodzi o ten krem, no to jak mówię, po prostu go znam i wiem, że czegoś takiego z innymi produktami on nie robi, ale nie chcę też skreślać tego podkładu, bo może on akurat z tym kremem się nie polubił. Więc zmyję to, nałożę inny krem, taki zwykły krem nawilżający i jeszcze raz zaaplikuję ten podkład i wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ok, jestem już z powrotem, zmyłam sobie wszystko z twarzy, zmyłam ten krem, stonizowałam skórę i nałożyłam krem Eveline Beauty and Glow Water Bomb, który również znam i bardzo, bardzo lubię. Także teraz, jeżeli coś się wydarzy, no to będzie ewidentnie wina podkładu. Podejście numer 2. Nakładam sobie mniej więcej tyle produktu, ile nałożyłam wcześniej, także taka oszczędna ilość, delikatna warstewka i biorę się za gąbeczkę. Oczywiście odczekałam kilka minut, żeby ten krem się wchłonął. Także jeżeli podkład zgra się z tym kremem, no to znaczy, że nie zgrał się po prostu z kremem z Ule. Że są tam jakieś składniki, które z tym podkładem no nie do końca się dogadują. A myślę, że tak będzie, bo już widzę, że ten podkład dużo lepiej wygląda. Nie ma już czegoś takiego jak wcześniej. Nie ma takiego ala zważenia się, takich jakby delikatnie skórek. To wyglądało jak taka troszeczkę sucha skóra. A teraz wygląda to ok. Wykończenie jest takie, powiedziałabym, troszkę glow, troszkę mokre. Bardzo ładne. No co do krycia, no to nie ma co się oszukiwać, jest leciutkie. Także spróbuję troszkę dobudować.
I zobaczymy, czy się da, bo jeśli chodzi o opis producenta, no to tam była obietnica, że można zbudować nawet do pełnego. Kolor wydawał się za jasny, ale powiem Wam, że ładnie się dopasował. Nie odcina się, nie wygląda blado na skórze, więc jest ok. Jeśli chodzi o budowanie tego krycia, no tak pół na pół, bo tutaj widzę mocne takie zaczerwienienia, które mi przebijają pod tym podkładem. Przy nosie też mam zaczerwienienie, którego ten podkład nie zakrył. Tu mi nie zakrył. Nie zakrył mi niedoskonałości, a dokładam już trzecią warstwę. Co prawda dokładam po troszeczku, nie nawalam tego produktu jakoś bardzo dużo, no ale już trzecia warstwa powinna to krycie zbudować. Niestety przy zbudowaniu tego podkładu widzę, że on się tak jakby osadził na skórze. Jak przy pierwszej warstwie wyglądał ładnie, wyglądał bardzo naturalnie i się ładnie wtopił, tak teraz wygląda, jakby na skórze leżał. Może to nie jest efekt maski, ale to też nie jest efekt, który ja lubię. Więc ten podkład, powiem Wam, tak pół na pół na razie. Nie chcę go skreślać, ale troszeczkę się dziwnie zachowuje. No i to pełne krycie, no nie wiem, ile ja musiałabym nałożyć tego produktu, żeby mieć pełne krycie. Tutaj trochę lekka przesada z tymi obietnicami. Przechodzę sobie do drugiej strony. Podkład na całej twarzy. Zbliżyłam Was do siebie, żebyście mogli zobaczyć, jak on wygląda. No i w mojej ocenie podkład zbudowany nie prezentuje się za dobrze, dlatego że on po prostu na skórze leży. On się nie wtopił, nie wygląda naturalnie, tylko tak jakby może nie tyle się odcina, co po prostu go widać. Ta struktura skóry też jest jakaś taka dziwna, on nie jest wygładzający, nic z tych rzeczy. Ma ładne wykończenie, bo jak widzicie, ono odbija światło, jest takie delikatnie mokre, nawilżające, zdrowe. Ale co do samej struktury skóry, co do tego krycia, no ogólnie ten podkład, tak powiem Wam, nie do końca mi się podoba, szczerze. Kolor się przepięknie dopasował, to trzeba przyznać, ale jeśli chodzi o sam efekt, no to na ten moment średnio. No i z tym budowaniem krycia też powiedziałabym, że trochę lekka przesada. Pełnego krycia to tym podkładem raczej nie osiągniemy, a jeżeli nawet, to zrobimy sobie po prostu maskę. A nie do tego człowiek dąży, żeby mieć maskę na skórze, tylko żeby ten podkład wyglądał naturalnie, żeby makijaż był jak najbardziej naturalny. Także tak to się prezentuje. Może ten podkład nie daje jakby ciężkości na skórze, ale właśnie no mam wrażenie, że on po prostu leży. Że on się nie zgrał do końca z moją skórą, tylko tak jakbym nałożyła po wierzchu coś, co nie chce się do końca scalić, nie chce się wtopić. Więc mam mieszane uczucia co do tego produktu. Zobaczymy, jak to będzie, jak już wykończę cały makijaż. No ale na ten moment, no tak powiedziałabym 6 na 10, bo wykończenie jest bardzo ładne, bardzo zdrowy glow i to mi się faktycznie podoba.
Przy takiej jednej cienkiej warstwie to wyglądało dużo lepiej, ale wszystko przebijało. Tak naprawdę to krycie było bardzo delikatne. Powiedziałabym, że lepsze krycie dają niektóre kremy BB, więc to też nie o to chodzi. W mojej ocenie podkład się na skórze osadził, zamiast się z tą skórą, wiecie, scalić, zamiast się wtopić i wyglądać naturalnie, to on wygląda, jakby był po prostu nałożony, jakby coś jednak na tej skórze było nałożone, a ja takiego efektu nie lubię. Przejdę sobie do korektora, nałożę sobie puder pod oczy, przypudruję całą twarz, no i pokażę Wam, jak ten podkład będzie wyglądał już przypudrowany. Niestety po przypudrowaniu tego podkładu ten efekt osadzenia się produktu na skórze jeszcze bardziej się spotęgował, a to nie jest wina pudru, bo ten puder jest wygładzający, jest bardzo lekki i z wieloma podkładami wygląda fenomenalnie. A z tym podkładem niestety to się zrobiło wszystko dosyć ciężkie. Niby ten kolor jest naprawdę bardzo dobrze dopasowany i wygląda naturalnie, jeśli chodzi o sam kolor, ale co do efektu na skórze, no to mam wrażenie, że to wszystko się osadziło, że podkreśliło mi widoczność porów, widoczność jakichś załamań na twarzy. To prawda nic nie powchodziło w bruzdy i tutaj to wygląda gładko, ale jeśli chodzi właśnie o pory, o linię na czole, no to mam wrażenie, że to wszystko jest podkreślone. I ten podkład, no nie do końca mi się podoba. Powiem Wam szczerze, że jestem troszkę zawiedziona. Chyba spodziewałam się, że on będzie wyglądał lepiej, że on będzie lepszy, dlatego że bardzo lubię ten podkład Miracle Second Skin, więc w ostatecznym rozrachunku ten podkład ma plusy i minusy. Formuła jest dosyć fajna, bo jest kremowa, czuć, że jest troszeczkę właśnie pielęgnująca, nawilżająca, jest dosyć lekka i przy cienkiej warstwie ten podkład wyglądał bardzo ładnie. Zaczęłam go budować i zaczął się ten efekt osadzania na skórze, efekt takiej delikatnej ciężkości. Może to nie jest taki typowy ciężki podkład, ale przez to, że go dołożyłam, no to już nie wyglądał tak ładnie, nie wyglądał tak naturalnie, a przypudrowany jeszcze bardziej jakby wyszedł na wierzch tej skóry. Wygląda to po prostu na skórze jak makijaż, a chodzi o to, żeby podkład wyglądał jak druga skóra, żeby wyglądał idealnie, naturalnie. No a tutaj tego nie ma. Tutaj widać, jakbym po prostu nałożyła kilka warstw produktów i jakby te produkty też nie do końca ze sobą zagrały. Więc ten podkład, powiem Wam, że średnio mi się na ten moment podoba. Będę go na pewno testować. Bardzo lubię ten wcześniejszy podkład od Max Factora Miracle Second Skin i liczyłam, że to będzie coś podobnego, a może nawet lepszego. A okazało się, że ta formuła może jest troszkę zbyt kremowa i dlatego się nie buduje, nieładnie się na skórze jakby nakłada warstwa na warstwę. No ale jak producent nam sugeruje, że możemy to zbudować do pełnego krycia, to ja to chciałam sprawdzić, a wyszło na to, że nie bardzo się to udało. Ja ten makijaż zmyję, bo dzisiaj chcę wyjść, a on po prostu nie wygląda tak, jakbym chciała i nałożę sobie ten podkład w bardzo małej ilości. Zrobię sobie taki po prostu make-up no make-up, nałożę cienką warstwę i zobaczę, jak to będzie wyglądało z pudrem, jak to się utrzyma. I albo w komentarzu, albo w opisie pod tym filmem zostawię Wam info, jak ten podkład utrzymał się przez cały dzień właśnie nałożony w takiej cienkiej ilości. No bo po prostu boję się, że jak założę maseczkę, no to wiecie, no nie wiem, jaka będzie trwałość, że to mi zacznie schodzić.
I jeszcze dodatkowo, no już na samym początku ten makijaż nie wygląda tak, jak się spodziewałam. No a ja nie chcę czuć dyskomfortu w ciągu dnia. Także tak po prostu zrobię, zmyję to i zrobię ten makijaż od nowa, nałożę właśnie delikatnie ten podkład, bo wtedy on wyglądał lepiej, wyglądał bardzo naturalnie, bardzo lekko, ale z drugiej strony właśnie no to krycie jest dla mnie niesatysfakcjonujące. Ja ogólnie lubię takie delikatne krycie, lubię krycie powiedzmy lekkie plus średnie, ale ten podkład no ma bardzo słabe krycie, bardzo, bardzo słabe, minimalnie gdzieś tam. Moim zdaniem to jest też jego taki dosyć duży minus, bo żeby mieć chociaż te średnie krycie, no to trzeba już nałożyć te minimum 3 warstwy, tak jak ja nałożyłam teraz, a i tak jeszcze mi sporo rzeczy przebija. Także podkład na razie będzie w fazie testów, nie chcę go skreślać, ale pierwsze wrażenia są takie bardzo, bardzo średnie. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie koniecznie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło i dajcie znać w komentarzach, czy ten podkład testowaliście, czy go znacie i co na jego temat sądzicie. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!